Czy nowe anime zabierają sławę klasykom? Postanowiłem nagrać film na podstawie moich obserwacji i przewijających się opinii ludzi oglądających anime. Na sam start chciałbym określić, czym jest ta tytułowa sława. Najprościej mówiąc, chodzi mi o odciągnięcie uwagi od istniejących serii, które już mają swoje lata i oczywiście traciłyby zainteresowanie z czasem, ale nie w takim tempie, jak aktualnie się to dzieje. Mój dzisiejszy materiał mówi i uświadamia o tym, że pojawiające się serie oddalają nowych fanów od dobrze nam znanych klasyków. A klasykami nazwiemy bardzo dobre tytuły lub przez nas zapamiętane sprzed 2012 roku na przykład, które zbliżają się za chwilę do swojego dziesięciolecia czy dwudziestolecia nawet. A nowi fani dla mnie to osoby, które mają na koncie parę obejrzanych anime i dopiero wkręcają się w nasz świat japońskiej animacji. Ja jestem Oliion i zapraszam Was na materiał odpowiadający na pytanie, czy zaczynamy tracić pamięć o klasykach. Możemy spostrzec, że podczas pandemii związanej z COVID-em zauważyliśmy ogromne przyrosty w pojawieniu się nowych osób, które zaczęły swoją przygodę z japońskimi bajkami. Dla niedowiarków potwierdzeniem mojego argumentu jest stały wzrost wyszukiwania anime w Google między 2019 rokiem a 2021. Oczywiście nie jest to nic dziwnego, ludzie z ograniczonymi możliwościami zawsze będą podchodzili do prób poznania czegoś nowego, mimo to są oni przyciągani jedynie takimi tytułami jak Kimetsu no Yaiba, Boku no Hero Academia czy Shingeki no Kyojin. Rozważymy w dzisiejszym filmie, czy zbliżamy się do momentu, gdzie zapomnimy o starszych anime. Jak dobrze wiemy, anime ma bardzo długą historię i pomimo aktualnych czasów, w których jesteśmy uzależnieni od przesytu informacji, nowoczesnych technologii oraz internetu, japońskie produkcje nadal są opracowywane w tradycyjny sposób, na kartce i papierze, a nie cyfrowo. Dążę do tego, że proces tworzenia jest taki sam jak zawsze, więc dlaczego największe zainteresowanie pada wyłącznie na tytuły sprzed ostatnich lat? W czym są one lepsze od dobrze nam znanych klasyków, takich jak Gurren Lagann, Code Geass, Rainbow, Inuyasha i wielu innych? Z góry powiem, że nie chodzi mi typowo o walkę z popularnością tych serii w naszym kraju, a przekazanie moich myśli o tym, że świeże osoby zaczynające swoją przygodę z anime rzadko kiedy są świadome istnienia produkcji pokroju tych, które wymieniłem, nie mają najczęściej nawet okazji o nich usłyszeć. Co wpływa na popularność tytułów? W mojej opinii największy wpływ ma poruszenie, jakie anime tworzy wokół siebie. Dobrym przykładem jest Atak Tytanów, o którym mówi się zawsze przy wychodzeniu kolejnego sezonu. Ludzie komentują na różne sposoby, każdy ma swoją opinię dotyczącą śledzonej historii, jednak dobrze wiemy, że najlepszą drogą do przyciągnięcia uwagi jest to, aby anime było kontrowersyjne, zachęcało widownię do sprawdzenia swoim wyglądem, poziomem animacji, fabułą i całym zgromadzonym szumem spowodowanym wymianą zdań. Tworzy to efekt śnieżnej kuli, ponieważ przy częstym pojawianiu się anime na językach ludzi wzbudza zainteresowanie u kolejnych osób. Oczywistym czynnikiem jest wiek, w jakim kolejne Pokolenia zaczynają dołączyć do fandomu i próbują się w nim odnaleźć. Osoby wdrażające się aktualnie w swoją przygodę z anime, w mojej opinii rozpoczynają w przedziale wiekowym załóżmy 10-16 lat. Nie miały za najmłodszych lat w każdym kiosku chociażby kart Yu-Gi-Oh!, które każdemu z nas zalegają prawdopodobnie w szufladach. Nie oglądały Dragon Balla na RTL 7, nie załapały się na oglądanie legendarnego Króla Szamanów na Jetixie, czy też codziennie wstając rano przed szkołą zabierały się za oglądanie Inazuma Eleven z myślą o graniu w piłkę nożną na WF-ie. Jeżeli ktoś przez moją wypowiedź poczuł się staro, to tak, właśnie taki był zamiar. Olion, ale przecież na Polsat Games emitują aż 6 pozycji, a jedną z nich jest Inazuma Eleven. To prawda, mamy na szczęście możliwość oglądania anime w telewizji, ale powiedzmy sobie szczerze, kto w dzisiejszych czasach ogląda japońskie produkcje za pomocą odbiornika telewizyjnego? Jeżeli faktycznie są takie osoby, to naprawdę jest ich niewiele. A emitowane tytuły to Boku no Hero Academia, które jest bardzo popularne, Assassination Classroom, również stosunkowo świeże dzieło, cieszące się niemałym zainteresowaniem w ostatnich latach, oraz te serie, którym najlepiej przychodzi walka z czasem, czyli tasiemce takie jak Bleach oraz Dragon Ball, więc łatwiej jest im przetrwać próbę czasu, ponieważ należą do stosunkowo mniejszej grupy długich anime. Gdzie w tym wszystkim miejsce dla starszych tytułów? Tak naprawdę są dwie drogi, dzięki którym ktoś może natrafić na starsze produkcje. Pierwszą z nich jest pamiętanie przez starszych fanów japońskiej animacji i przekazywanie tego osobom, które są na początku swojej przygody z anime. Zaliczamy tutaj również twórców internetowych, takich jak my, którzy w naszym kraju wykonują bardzo dobrą robotę, aby przypomnieć o dobrych tytułach sprzed 15 lat. Drugą opcją jest natrafienie na mniej popularne tytuły z przedziału 1990 rok a 2010, to spotkanie na stronach o tematyce anime. Lecz szansa, że taka osoba przekona się do obejrzenia, jest bardzo znikoma. Dlaczego? Nie można zaprzeczyć, że nowości typu Jujutsu Kaisen lub Kimetsu no Yaiba są bardzo atrakcyjne dla młodzieży. Mówią nam o tym chociażby statystyki wyszukiwania fraz w Google. Porównując szukanie Demon Slayera do Code Geass na przestrzeni ostatniego roku, to Kimetsu było wyszukiwane aż siedmiokrotnie częściej. Gdyby porównać wyszukiwanie Jujutsu do Gurren Laganna, jest to aż 38 razy więcej wyszukiwań dla Jujutsu przez ostatnich 12 miesięcy. Ktoś za chwilę powie, ale przecież Jujutsu wychodziło przez ostatni rok, więc to logiczne, że się pojawiało tak często. Jednak nawet bez tego jestem w stanie stwierdzić, że za rok będzie to nadal między 10 a 20 razy więcej wyszukiwań w skali roku, a zainteresowanie Gurren Lagannem będzie stopniowo spadało. Mam nadzieję, że większość osób się ze mną zgodzi, ale im jest się młodszym, tym bardziej zwraca się uwagę na doznania wizualne niż te związane z przesłaniem. Drugim dnem czy skupieniem na szczegółach, a nie dużej dawce akcji i efektów. Wystarczy szeroko otworzyć oczy i od razu widzimy zamieszanie, które wywołały tylko te dwa tytuły. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że Demon Slayer w sprzedaży mang strącił One Piece'a po 12-letniej dominacji w 2019 roku, co pokazuje niesamowitą siłę tej produkcji. Dlatego też nie chcę, aby moje słowa brzmiały w sposób najeżdżający na Kimetsu i Jujutsu, ponieważ obejrzałem je sam I uważam Demon Slayera za przełom dla historii japońskiej animacji, a Jujutsu może niedługo osiągnąć podobne wyniki. Jednak oba tytuły wizualnie prezentują się genialnie dobrze, a przykładowo Great Teacher Onizuka, czyli produkcja, która jest jedną z najlepszych anime komedii w mojej opinii, już tak dobrze nie wypada, bo ma swoje lata i się o niej praktycznie nie mówi, mimo bardzo dobrych pozycji w rankingach, takich jak MyAnimeList czy Filmweb. To nadal jest 17 razy rzadziej wyszukiwaną frazą od Kimetsu. O dziwo, nawet taki znamienity tytuł jak Code Geass, który nie jest bardzo wiekowy, powoli przycicha i się o nim nie słyszy za często w kręgach początkujących fanów anime. A to szczerze mówiąc zaczyna mnie przerażać, bo wykresy pokazują ciągły spadek zainteresowania na przestrzeni ostatnich lat. Nie wspomnę o takich anime jak Rurouni Kenshin czy Monster, które powoli zaczynają być zupełnie zapomniane. Jednak nie ma co się dziwić, skoro każdy sezon mający tylko 3 miesiące przynosi nam od 30 do aż 50 nowych serii. W tym momencie zaczyna nam się kreować problem, bo całkiem możliwe, że na parę dziesiąt anime z sezonu tylko parę będzie warte uwagi, a czasem może dojść do parunastu ciekawych nowości na 3 miesiące. Jest to bardzo ciężkie, aby osoby planujące oglądanie aktualnych sezonów znalazły w międzyczasie chwilę dla starszych produkcji. Ustaliliśmy sobie już, że walory wizualne najnowszych anime odwracają uwagę od starych produkcji, ale czy tylko o to chodzi? Niestety nie do końca. Zauważamy tworzenie się łańcucha, gdzie nowe osoby w fandomie zapraszają do spróbowania swoich rówieśników, ale jedyne co mogą im polecić, to obejrzane przez nich serie, czyli właśnie zazwyczaj będą to Atak Tytanów czy Boku no Hero Academia, które sami obejrzeli za sprawą znalezienia tego na TikToku bądź YouTubie. Popularne staje się jeszcze bardziej popularniejsze, za sprawą masy cosplayów, AMV-ek czy editów z postaciami. Nie ma nic złego w tym, że któreś anime ma bardzo dużą ilość fanów, jednak dla osób zaczynających swoją podróż z anime narasta zainteresowanie, ludzie są najzwyczajniej w świecie ciekawi. Kim jest ten chłopak o imieniu Levi, o którym Julka z trzeciej A mówi od roku i nie może przestać? Mimo że Leluś z Code Geass lub Himura Kenshin to cudowne postaci warte poznania, nie przyczyniły się do popularyzacji chińskich bajek w ostatnich latach, tak jak Zero Two, która została na dobrą sprawę znakiem rozpoznawczym dla anime. Postaci, które my znamy sprzed parunastu lat, jak chociażby Ikari Shinji lub Yugi Muto, są kultowe, lecz całkiem możliwe, iż nigdy nowym osobom w fandomie się nie pojawiły przed oczami. Dlatego też między innymi powstał ten materiał, aby sobie przypomnieć, że mamy dużo starych anime, które są naprawdę warte uwagi. Myślę z perspektywy twórcy internetowego, że jednak warto wspominać co jakiś czas o tytułach, na których się wychowywało, ale ciężko im przetrwać próbę czasu i przyrost kolejnych anime w ogromnych ilościach. Czy zbliżamy się do momentu zapominania o starszych anime? Podsumowując, z czasem wszystko traci zainteresowanie i możliwe, że za 15 lat podobna sytuacja dotknie tytuły, o których słyszymy dzisiaj na każdym kroku, jak Demon Slayer bądź Atak Tytanów. Są to mimo wszystko tylko moje przypuszczenia, bo niczego nie możemy być pewni. Jestem naprawdę ciekaw, co na ten temat sądzą wyjadacze siedzące lata w anime, jak i osoby, które właśnie zaczęły je z japońską animacją ze względu na pandemię, albo najzwyczajniej w ostatnim czasie i co was przekonało, aby zacząć. Temat poruszył dla was Oliion, dzięki za obejrzenie i do następnego.